No, tej problematyki, którą poruszamy. I to nam nie chodziło o to, żeby to była bardzo grzeczna taka konferencja, w której wszystko, mamy odpowiedź na wszystkie pytania. No nie mamy. Jestem przekonany, że w, w relacji ojca i dziecka jest niesamowita energia i brak tej relacji no, powoduje olbrzymią stratę. Tą stratę przeżywa dziecko, przeżywa rodzic, w tym przypadku ojciec. I, i rozumiem uczucia tych, którzy, którzy tej straty doświadczają. Natomiast nie zgodzę się też z tym, że to, co, co mamy wokół, to jest tylko, tylko niszczenie. Tak naprawdę Państwo jesteście tutaj na tej sali nie dlatego, że ktoś wam kazał, chociaż być może, że ktoś jest i w takiej sytuacji, ale że chcieliście też tego być, tutaj być, że chcieliście podjąć inicjatywę, wykazaliście się pewną proaktywnością. I, i z całą pewnością, z całym szacunkiem dla tradycji, dla, dla tych doświadczeń pokoleń ojców, wchodzimy w kolejny wiek i tysiąclecie, w którym nie, nie mamy odpowiedzi na wszystkie pytania. I po to tutaj jesteśmy, żeby te puste miejsca, te białe plamy na mapie wypełnić. Ja bym porównał to nasze pokolenie mężczyzn do pokolenia Kolumbów. Z tym, że nie Krzysztofa Kolumba, tylko tych Kolumbów rocznik dwudziesty. Tych wspaniałych mężczyzn, harcerzy, patriotów, którzy e, mieli pewien kodeks, kanon postaw patriotycznych w czasie niepodległości. W bardzo szybki sposób potrafili przetłumaczyć, stworzyć nowe mapy w czasie, kiedy przyszła okupacja. Ja nie chcę porównać, że ten czas dwudziestego pierwszego wieku jest czasem okupacji, ale funkcjonujemy w chaosie. Czy nam się to podoba, czy nie. Era bardzo często definiowana jest ta, w której jesteśmy, jako postmodernistyczna era. Ona się cechuje chaosem pewnym. I pytanie, jak odnaleźć swoje więzi, swoje relacje, swoje powinności, pewne standardy, jest zadaniem naszego pokolenia. I dlatego potrzebujemy tej energii, która jest na, na tej sali. Tej energii, która, dziękuję za ten ostatni głos, będzie tworzyć właśnie ten nowy, nowy ład. Prawdopodobnie nie będzie to ład jednotorowy, że tutaj wielowątkowo będziemy potrzebowali znaleźć odpowiedź na pytanie w różnych sytuacjach, bo są spełnieni ojcowie, którzy cieszą się wsparciem i, i, i niesamowitym docenieniem przez matki dzieci. I są z całą pewnością wspaniałymi ojcami, ale także wspaniałymi ojcami są ci, którzy nie mają takiej relacji E, ale też chcą się spełnić. Ja kiedyś spotkałem mężczyznę, który został ojcem w wieku czternastu lat. No nie mógł być mężem, ale, ale poradził sobie w tych okolicznościach. Bardzo, bardzo dziękuję za, za te głosy i mam nadzieję, że te wątki też jeszcze w części, którą będzie prowadził pan Antoni Szymański, powrócą i znajdą pewne konkluzje.
Szanowni Państwo, tak jak, tak jak w prawdziwej podróży jesteśmy elastyczni. W związku z tym ten program, który macie Państwo przed sobą, troszeczkę ulega zmianie. W tej chwili, ponieważ jesteśmy tu już niektórzy